No i co z tymi y, eksponencjalnymi wzrostami i dlaczego w Polsce, jak rozumiem, się tego nie da zrobić?
Nie mam dobrej odpowiedzi na to pytanie. Mogę pospekulować na głos. Wydaje mi się, że wyniki historyczne budowy szybko wzrostowych spółek technologicznych w Polsce są, bądźmy łaskawi, umiarkowane. Są fenomenalne wyjątki. Audioteka, Just Join I T, Pracuj kropka p l, Booksy, znany lekarz. To są rzeczy, które są wyjątkami, aczkolwiek jakbym tak ciągnął rzucanie nazwami, to mogłyby mi się one skończyć po powiedzmy, że kilkudziesięciu. Pytanie, które ja sobie stawiam, jest takie, czy to jest dobry track record, biorąc pod uwagę, że kapitalizm w Polsce ma jakieś trzydzieści lat. Śmiem twierdzić, że cholera jasna, stać nas na więcej. To jest dość pesymistyczna refleksja, ale zwróć uwagę, że zacząłem wypowiedź od bazując na danych historycznych. I co za tym idzie, wydaje mi się, że dojrzeliśmy do takiego momentu jako kraj, jako ekosystem startupowy, do takiego miejsca, w którym pozwalam sobie na optymizm i wydaje mi się, że jasna cholera, coś się musi zmienić. Ta kreacja wartości, która teraz będzie następować, powinna być lepsza.